Witam serdecznie w trzeci dzień turnieju szturmu czterogwiazdkowego bez fioletu, czyli bez żywiołu mroku. Dwie przegrane, 6 obron udanych, z czego jedna przeciwko bogowi olimpijskiemu. Chyba powinno być Olimpu, ale to nie wnikam w nazwę sojuszu. I krwawy Morg na szczęście sobie nie poradził. Dobra. Obrona obroną, a ataki również muszą wejść. I teraz tak, Gormek. Ja tutaj minionów... Aha, mam Down, więc Down musiałaby stąd odejść. Fosko też na miniony nastawiony. Dobra, potwory tutaj są. I co? Wypadałoby jakimiś niebieskimi chyba zagrać. Może w ten sposób, mocno defensywnie. Szkoda, że Ponuraka jeszcze nie mam skończonego, bo on by tutaj mógł nieźle namieszać. Niestety <laughs> wyprzedałem wszystkie moje oddziały, więc świnia i złotko. Może złotko tamten oddział, żeby ustała dłużej. Dobra, zobaczmy. Pójdę na razie po niebieskie, bo te są od samego początku. I to był dobry wybór. W tym momencie myślę, że sprawa tej walki jest załatwiona. Jeszcze zaraz wybuchnie dzik i powinno być dużo łatwiej. Dobra. Żółty z dołu. Ok. Mniej więcej o to chodziło. Mocne odrodzenie, więc wiadomo, że on tutaj może się teraz podnosić i być naładowany.
Już po krzyku. Dobra. Go mogę zablokować, jak Francem odpalę. Kurczę, mocno, mocno defensywny skład. Więc wypadałoby właśnie iść też defensywnym składem. Dobra, myślę, że to powinno się udać. Tylko teraz zacznę od tych żółtych. Od tych żółtych. I nic więcej już nie mogę zrobić. Idę już po... Dobra. Przydałoby mi się kilka zielonych. Aj, może trochę za szybko zużyłem diament. I przepychanki ciąg dalszy. Nie chcę dzika jeszcze odpalać, bo on teraz wystrzeli w tej turze. Dobra. W końcu udało mi się ptolka wyciszyć, to jest duży pozytyw. I już jest walka pod kontrolą.
Oczywiście walka przeciwko tylu lekarzom jest męcząca. I to się czasem sprawdza, że takie obrony właśnie na szturmie mocno defensywne. Szczególnie na wojnie, gdzie nie wchodzi ten bonus, wiecie, za długość walki. Ale tym razem ja będę górą. <clears throat> Złotko dało już całkiem niezły bonus. Okej, tu jest Kolen, więc ja bym chciał zagrać z krzewo-niedźwiedzicą. Nie ma dzika, więc Franz mi tutaj tak do końca nie jest potrzebny. A że chcę zagrać na kilka kolorów, no to zrobię w ten sposób. Złotko może odbijać Kolena i Czachowa, co byłoby dużym, i Kelil, co byłoby dużym plusem. I w sumie Hao chyba też. Tylko teraz pytanie, czy ja jestem w stanie załadować. Tak, jestem w stanie załadować. Jeśli nic tutaj nie pochrzaniłem, to chyba załaduję. A, niestety nie załaduję już złotko w sumie na czas, bo za duże kombo pójdzie w kolena. To jest minus. Z plusów jest taki, że mogę tutaj wyciszyć tą stronę. Odbiję Kelil. Ale już nie odbiję Czachowa niestety. Powiem wam, że jednak brak tych oddziałów jest problematyczny. Trochę przesadziłem, że tak dużo ich spaliłem wczoraj. Trzeba było sobie zostawić coś na turniej. Ajajaj. Teraz potrzebuję znaleźć żółty.
Aha, sojuszników oczyszcza. Czyli spokojnie mogę Czachowa tutaj wymuszać. U nich już nie ma lekarza, to jest akurat spory plus. A ja mam w sumie same karty pasywne. Oprócz dzika, który oczywiście uderza, ale po dopiero 3 turach. Tak. Ale to nie szkodzi. Oczywiście klasa druida jest dosyć upierdliwa, którą ma tutaj Sonia. Dlatego postaram się teraz pograć trochę po lewej stronie. Kwestia znalezienia tak naprawdę jeszcze tych żółtych klocków, żebym mógł jeszcze raz załadować dzika. Ok. Dzikiem powinienem się teraz pozbyć Hao. Do tego wchodzi dla mnie korzystny tiebreak, na którym lekarze zyskują. Także Sonia, która jest snajperem, nie jest w stanie mi już tutaj nic zrobić. W sumie już od dawna nie mogła nic zrobić. Może uda się zabić z klocków.
Tak jak mówiłem, ten pomocnik jest dosyć upierdliwy. No ale dobra, poszło. Skoratek Jaś, dobra. Tutaj też krzewo mi się przyda. Ale nic by mi się tak nie przydało jak 7 klocków żółtych na start. I Skoratek załadował się 3 razy, zanim ja się odpaliłem chociaż raz. Ale dobra, to jeszcze nie jest jakiś duży problem. Jasia odbije. To jest plus. I to na Kirilla, czyli najlepiej jak mogłem. Zaraz sobie też odbiję Kelil, żeby się palili. No to uda mi się drugi raz to zrobić. Okej. Miło z twojej strony, że spaliłaś swoich kumpli. Tam jest wojownik po prawej stronie, więc wolę sobie tą stronę spróbować wybić. Dobra. Zdążyłem przed uleczeniem kła. Dlatego właśnie nie wybijałem prawej strony, bo tak myślałem, że się będzie odradzał. A klasyczne karty jak się odrodzą, to dostają ten bonus do many i od razu używają speca. Dobra, ostatni atak na dzisiaj. I wypadałoby tutaj zostawić skład, który mam. Tylko no boję się, że te oddziały, które które posiadam, one mogą utrudnić mi gierkę. Ok, z plusów naładowałem krzewo i odpalę zaraz swoje żółte karty. Z minusów nie zdążyłem odbić wszystkiego, co bym chciał, ale dobra, zróbmy tutaj. No kurczę, chyba nie uda mi się ich zabić na czas. No niestety, Kiril niestety już ich leczy. Aj, najgorzej. Wyciszony mój lekarz. Jedyna jeszcze szansa w dziku. Dobra. Udało się ściągnąć Liksiu, to jest duży pozytyw. Ale tak krzewo tankuje, piękna sprawa. Niestety odrodzenie, więc jeszcze tej chwilę się pobawię z tym Kaedmonem. O kurde, <laughs> nie spojrzałem, ile ja rozbiję w ogóle klocków. Myślałem, że wiedziałem, że się nie naładuje, ale myślałem, że trochę więcej uda się tych klocków nazbierać. Ale dobra, myślę, że ta walka jest pod kontrolą. Mimo że tutaj jest Kaedmon w klasie wojownika, to i tak będę chciał tą stronę lewą wybić. Bo jeśli uda mi się zabić Kirilla, który tutaj leczy ich, to reszta powinna też bez problemu paść.
Dobra. Chyba już to mam. No i teraz tylko musi odpalić dzik. I raczej ją zabije. No jednak jeszcze nie. Ale są żółte kończące od spodu. I dzisiaj udało się zagrać na 5-0. 111 miejsce jest całkiem nieźle. Nie spodziewałem się, że może uda mi się tą topkę jeszcze dogonić. Ale to jest właśnie różnica, że jak masz obronę A, to jesteś w stanie takie rzeczy robić. Cudzoziemiec, gratulacje dla Ciebie. Ona jest wesołek. Tak właśnie mówiłem, że też taka obrona się może pojawiać. Miki Niki z Nemezis oczywiście. Pyzon od nas. Fajnie, gratulacje. Aż przejadę do końca, może więcej będzie takich smaczków. No i niestety, czyli trzech Polaków i może jutro uda mi się wbić też do tej topki, zobaczymy. Dajcie znać, jak Wam idzie turniej, powodzenia, trzymajcie się.